Nasi działacze tworzyli patrole obywatelskie na zachodniej granicy. Nagłaśnialiśmy, myślę, że dosyć głośno, również co prawda z innymi środowiskami, to nie chciałbym tutaj przypisywać zasług tylko i wyłącznie nam. Oczywiście my do tego się zaangażowaliśmy na tyle, na ile mogliśmy. Zorganizowaliśmy ponad osiemdziesiąt pikiet w czerwcu, przepraszam, na początku lipca. Ponad osiemdziesiąt pikiet zorganizowaliśmy właśnie w sprawie polityki migracyjnej. W zasadzie nie tylko tego, co się działo na zachodniej granicy, bo my akurat podkreślamy to, że nie, nie tylko nielegalna imigracja jest problemem, ale również imigracja legalna, która jest przeprowadzana masowo, przede wszystkim z państw obcych nam kulturowo. I my akurat szczególnie zwracamy na ten aspekt, bo gdybyśmy się skupili tylko na nielegalnej imigracji, no to, to, to jest takie cząstkowe tylko podejście do całego problemu, bo państwa Europy Zachodniej przecież kilkadziesiąt lat temu to też zaczynały od ściągania imigrantów legalnie do, do pracy, a, a nie mieli takiego problemu właśnie z nielegalną imigracją. To wszystko zaczynało się od legalnej imigracji. Jeżeli e, jako państwo, jako politycy na to nie będziemy zwracać uwagi, e, no to będziemy w tej samej sytuacji, w jakiej obecnie są państwa Europy Zachodniej, tylko że zapewne jakieś kilkanaście lat.